Cześć, cześć! Szukacie czegoś wyjątkowego dla dzieci do mikołajkowych paczek, e, bezglutenowych słodyczy, takich ogólnodostępnych, które są w zwykłym sklepie. To zainteresujcie się Mikołajkami z KitKata, ale uwaga, nie chodzi mi o takie duże figurki Mikołajów puste w środku. Te nie. One zawierają gluten, natomiast oznaczone jako bezglutenowe, zatem bezpieczne i na pewno ucieszą dzieci, są te zestawy. Zobaczcie, to jest taki zestaw, gdzie jest e, dwa bałwanki i chyba reniferek, a tutaj są jeszcze e, trzy Mikołajki w paczce. E, takie opakowanie kosztuje sześć złotych, a z bałwankami kosztuje siedem złotych. E, uwaga, te same opakowania, które tutaj kosztują sześć i siedem złotych, w Netto kosztują aż dziesięć złotych. Tam nie kupujemy, warto przyjść do Kauflandu, zaoszczędzimy.